Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zalogować się do konta Samsung na telefonie Samsung Z Flip siedem. Na początku musimy znaleźć aplikację ustawień naszego telefonu. Gdy już do nich wejdziemy, mamy na samej górze opcję Zaloguj się do Galaxy. Naciskamy sobie tę opcję i tutaj pojawia nam się ekran logowania do konta Samsung. Możemy tutaj wybrać opcję zalogować się, zalogowania się przez Google, możemy też wybrać opcję zalogowania się przez e-mail lub numer telefonu, czy też możemy wybrać opcję zalogowania się za pomocą kodu Q R. Jeżeli zapomnieliśmy hasła lub naszego I D, możemy tutaj wybrać jedną z opcji. Możemy też utworzyć nowe konto, jeżeli jeszcze takiego nie mamy. Więc wybieramy opcję i logujemy się do naszego konta. Następnie musimy zapoznać się z następującymi opcjami, czyli zaakceptować zasady i warunki konta Samsung. Możemy też sobie tutaj wybrać opcję włączenia znajdowania offline. To jest op- opcjonalna opcja, więc jeżeli nie chcemy, nie musimy takiej włączać. I jak możemy zobaczyć, zostaliśmy już zalogowani do naszego konta Samsung. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!